PEGI 18.
Dobra, idziemy dalej, bo zginąłem. Trzeba się wrócić. O, jest. O, spierdzielam. Zbirek. Son of a bitch. Dobra. Kurde, mam tylko dwa gwoździe. Zbir poziom 17, kurde. Ła! O, dostał w łeb. Pięknie mu się wbiło. Teraz w czoło. O, zarajamy go troszkę. Oj, ale mogę sobie wyciągnąć, jak fajnie. Mogę wyciągnąć mu z łba. A. O kurde, ten to się zamachnie, to... Ale dobra. Jeszcze raz. Ej, w łeb. A! Udało się. Dawaj, dawaj, dawaj. A! Fuck, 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 fuck. O kurde. Dawaj, dawaj, dawaj. Tylko jeden. No nie, jeszcze ten frajer mi tutaj potrzebny jest. O kurde, ten ryk to masz. No jeszcze wstaje, co za skur. Ty, panie, zbirek. Wow. O, ale mi sięgnął. Kurde, ty to masz łapy. Ach. 2, 2, 3.
Ach. A ja muszę mu wyciągnąć ten... Ach, dobra, udało się. Skubany, jaki kurde za... Przebrzydły... Jest. <laughs> Dawaj mi jeszcze tego. Żeby mnie nie sięgnął, bo będzie kiepsko. Wykończymy go jednym i tym samym. Jeszcze jeden strzał. Dobra. 3. Oj, nie widzę, nie widzę, nie widzę. Jest. I po tobie, panie. Prosto w pysk. No! Ile masz kasy? Ty, 458 dolców. Ty nadziany jesteś, ty, dziadu. Aj, dobra. Amunicja na górze. Go załatwiłem jeszcze i ją wyciągnąłem. Dobra, tasek na razie bierzemy. Kurde, ile tutaj zwiedzania jest, to jest masakra. Dobra, jeszcze raz tu idziemy, bo nas tu cofnęło kawałek. Kasa, kasa się przyda. Aha, już wiem, bo ja chciałem przebiec tutaj. No właśnie. Ich tutaj trochę jest. Dobra, próbuję jeszcze raz. O, siema.
What are you doing out there?
Siema, Jackson. O! Yeah! <laughs> Tam jest ten. <laughs> Fajnie.
Who are you?
Ej, Jackson!
Get out of here! You're attracting them!
I need one of your boats. Right now.
There are no boats. Go away!
Listen here. I need a boat, and I'm not leaving till I get one.
The boats are gone. For Christ's sake, why do you think we're still here? Everyone who could leave is long gone.
Look, I need to get to Henderson, and the only way is with a boat.
The inland marina might still have some, but it's been overrun. Everyone there was killed. If you survive long enough to find a boat, you can use it to cross the lagoon. There's a road over there, and it leads to Henderson.
Ah, we're buggered, Harlow. The boats are long gone.
No i co teraz?
There might be another way into Henderson via a road. Got to cross the lagoon to reach it, though. I'll let you know what I find.
All right. Good luck.
No i pięknie.
Now get that hell away from here.
No co tam się świeci na górze?
You're putting us all in danger.
To jest...
You can't stay here. You need to reach the marina.
No i co teraz? I oczywiście muszę szukać dalej, tak? Wielkie dzięki. Ta furia chyba jest jednak to czerwone, nie to żółte, bo już mi się to świeci. No zobaczymy. <laughs> Ja. Jest. Furia. Je. Nie ma. Aha. <laughs> Czy ja też ginę? No gdzie ja mam iść teraz? Chyba w tą stronę, aha. Ja wam tu nie przeszkadzam, jedźcie sobie dalej. O, zbir. No fajnie. Tylko jeszcze ciebie tu brakowało. Aha, i biegacze, aha. O nie, następny. Fuck, ile ich tutaj będzie? No tam ci biegną za mną. No i pięknie i super. Muszę się stąd wyrwać. Tu gdzieś jest auto chyba. Nie mam siły, biegnij! Ciaptaku jeden. Szybciej, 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 szybciej. Szybciej, szybciej, szybciej. Kurde, nie z tej strony. Aaaa, fuck!
Let's see if I can improve your looks.
Co help me? Kto tu krzyczy? Aha, na dachu. Dobra, to czekaj, ich tutaj rozjadę.
Weź tą szybę.
Hey! Over here!
No już, chwila. Widzisz, że muszę sobie poradzić najpierw. Pusto? Pusto. Nie drzyj pyska!
Over here!
No, najpierw muszę pozbierać swoje fanty. Nóż. To złaź stamtąd, co ja mam?
Look at them all! They just keep coming!
To jakiś sraniec z ciebie. Walcz, bierz broń i walcz.
I don't want to die! I don't want to die, please!
No i co, i tak będziesz stał tu? Aha, to jeszcze jeden jest. Aha, to jest. O, to twoja żona chyba.
No, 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 please don't leave me.
No jak nie zostawiaj? A, cwaniara mnie napierdziela.
Who's next?
Jest.
Thank you so much.
Aha, no i co, zejdziesz? A Jezus.
Here, take this. Please, you can have it. I have to go find my family now. Thank you.
Right.
No co, i to będziesz siedział teraz? Dobra, daj pokaż, co ci masz do jedzenia. O, owoce. Mamy punkt. 5 szarża. Od eksplozji. O, redukuje koszty naprawy. Dobra, to mi się przyda. A co tu jest drużyna? Dobra. I co, bo zapomniałem. Aha, jeszcze tutaj muszę zobaczyć. O, plecaczki, proszę. Kasiorka.
Alkohol przyda się, jak będę miał ciężki dzień. Gościu, radzę ci spierdzielać stąd, póki jasno. Bo w nocy się tam zesrasz na tym daszku. Dobra. Żeby nie było, że nie ostrzegałem. Kurde, i teraz tak, gdzie tu jeździć? Normalnie jak w Far Cry. Przejadę, przejadę. O. A wy co tutaj? Mistrz kierownicy. Kurde, tak na piechotę przebiec przez tych wszystkich. O, jesteśmy przy kolejnym
I'm at the lagoon, Harlow. It's in a bad way.
zadaniu.
Totally overrun. Once I clear out the infected, I'll see if I can find a boat. Should be here somewhere.
Sprawną łódź mam tu znaleźć? Aha, jest ten. Wybuchający. Kurde. Może da się górą przejść jakoś. Aha, nie da się. Fa. Oj, a tu coś jeszcze jest wyżej. No dobra, trzeba oczyścić wioskę. Nie da się tutaj nic innego zrobić. O! Trudno. Jest! Pięknie! Ale poszedł. Ale to było dobre! Alkohol. Ej, ktoś tu miał ładną kryjówkę. A co to jest? Prezerwatywy wyglądają. Ej! Co tu się wyrabia? Książki? Trafię z daleka? Aj! Ale tłuścioch! Jeszcze jeden. Nie widzę, nie dadzą mi spokoju.
Stay the fuck down!
Fuck down. Ona ma broń jakąś. O wy. <laughs> Ale wyrżnął. Ta bez rąk w ogóle. Co ona chce bez rąk tutaj robić? Dawaj tę rękę swoją. O, teraz co możesz chodzić. <laughs> Ale wyrżnął wtedy. Ja pierdzielę, co tu się w ogóle... Alp. Ty, a ty mi coś zrobisz w ogóle? Co jest? A gdzie masz ręce? Kichasz na zdrowie. Nic nie robisz w ogóle. Co się ma męczyć? <laughs> O! Skórkowiec! I do wody cię zaraz. Won.
Ooh, that had to bloody hurt.
Padaj. O, jakaś chatka. Mogę otworzyć? Poziom drugi akurat teraz. No. O! Pięknie, napraw, ulepsz. Najpierw ulepszymy. O, przecież tego, ostry grill nie używałem ostatnio, ale tak, tasak ulepszymy, naprawimy. I ulepszymy od razu. Kastet, pistolet, nóż. Ostry grill. O, to już mam fulla, dobra. Możemy jeszcze naprawić sobie. Dobra. Aha, muszę sprawną łódź znaleźć. Aha, to nie jest sprawna, to nie jest sprawna.
Chwilę, muszę sobie wymienić ekwipunek. Ostrze grill z tego. Z kołkownicy to bierzemy sobie zamiast tego. Koktajl Mołotowa. O, odblokowało mi się ten. O, nawet nie zauważyłem. Deska z gwoździami. O, dobra. O, jest. Już mamy jeszcze 3 do odblokowania. Fajnie, fajnie. Mięso topielca. O, tobołki. Kasa, kasa. Kasa. Bierzemy wszystko. O, wstaje ktoś tu. O, lecą, lecą, lecą. Spokój mi to. No chodź, chodź, chodź. No chodź, chodź, chodź.
For Christ's sake!
No chodź, chodź. Ha, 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 ha. I teraz se pobiegaj. To jakaś kurde taka niewyżyta.